Barańska nie pokazała się przez całą noc. Motycz od dozorcy dowiedział się, gdzie pracuje i wczesnym rankiem pojechał do szpitala. Zameldował się u ordynatora jeszcze przed obchodem. Profesor Kopiński był zaskoczony odwiedzinami oficera milicji. Czym mogę panu służyć, panie kapitanie? Przepraszam, że zabieram cenny czas, panie profesorze, ale chciałbym się czegoś dowiedzieć o niejakiej Dorocie Barańskiej. O Barańskiej? No cóż, bardzo dobra pracownica. Jestem z niej zupełnie zadowolony i chyba wszyscy są tu z niej zadowoleni. Sumienna, odpowiedzialna, inteligentna. Powiedziałbym nawet, że jak na salową ma zbyt wysokie kwalifikacje. Nie ten poziom. A o co właściwie chodzi? Jest taka pewna sprawa, odparł wymijająco Motycz. Czy mógłbym się zobaczyć z panią Barańską? Niestety nie ma jej w tej chwili w szpitalu. Otrzymała bezpłatny urlop. Podobno trafiła jej się jakaś korzystna praca i prosiła... A gdzie obecnie pracuje? Gdzieś prywatnie. Dokładnie nie wiem gdzie. Może doktor Majewski będzie wiedział. Profesor podniósł słuchawkę. Po chwili do gabinetu wszedł Paweł. Słucham, panie profesorze. Niech pan siada, panie kolego. Pan kapitan chciałby zamienić parę słów z Barańską. Czy pan nie wie, gdzie ona dostała tę pracę? Wiem, odparł Paweł, spoglądając bacznie na Motycza. Drzwi otworzyła mu krzepka kobieta po 50. Pan w jakiej sprawie? Spytała opryskliwie. Nie ma pana docenta. Wyjechał. Chciałbym się widzieć z panią Barańską. Zajęta przy chorej. O co chodzi? Muszę się widzieć z panią Barańską w bardzo ważnej sprawie. Do holu weszła Dorota. Pan do mnie? Motycz szybkim spojrzeniem obrzucił postać wysokiej, eleganckiej, bardzo ładnej kobiety. Rzeczywiście, dziwna salowa, pomyślał. Czy moglibyśmy gdzieś chwilę spokojnie porozmawiać? Zaprowadziła go do niewielkiego saloniku. Proszę, niech pan siada. Słucham. Jestem oficerem milicji, powiedział, wyjmując z kieszeni służbową legitymację. Zbladła tak gwałtownie, że obawiał się, iż zemdleje. Milicja? Nie rozumiem. To chyba nie do mnie, pewnie jakaś pomyłka. Motycz był trochę zaskoczony tą prymitywną reakcją. Barańska zrobiła na nim wrażenie osoby inteligentnej, sprytnej i doświadczonej. Nie wydaje mi się, żeby tu zaszła pomyłka, proszę pani. Czy pani mieszka na Mokotowskiej? Tak. Pracuje pani w szpitalu jako salowa? Tak. Głos jej się załamał. Z wysiłkiem przełknęła ślinę. I przyjechała do pani kuzynka z Anglii? Tak. Nazwisko tej kuzynki? Elżbieta Burns. Mam dla pani przykrą wiadomość. Co się stało? Kuzynka pani, Elżbieta Burns, nie żyje. Jezus Maria! Wypadek? Motycz uważnie przyglądał się Barańskiej. Elżbieta Burns została otruta. Dorota ukryła twarz w dłoniach. Boże! Odczekał chwilę i spytał, czy pani kuzynka przez cały czas swego pobytu w Polsce przebywała w Warszawie, czy też gdzieś wyjeżdżała? Jeździła do Krakowa. W celach turystycznych? Chciała odwiedzić ciotkę. Kiedy miała zamiar wracać do Anglii? Pojutrze. A kiedy wróciła z Krakowa? Nie pamiętam dokładnie. Jakieś 2 dni temu. Motycz wstał.
Zechce pani się przebrać. Chyba nie ma sensu, żeby pani jechała do komendy w stroju pielęgniarskim. Zabiera mnie pan do komendy milicji? Przykro mi, ale to niezbędne. Ależ ja nie mogę, ja tutaj pracuję, opiekuję się chorą staruszką. Podjęłam się tego. Pan docent Grabowski wyjechał za granicę i mojej opiece powierzył matkę. Pan rozumie. Obawiam się, że będziemy musieli poszukać innej opiekunki dla matki pana docenta, powiedział Motycz. W mieszkaniu jest jakaś kobieta. Otworzyła mi drzwi. To gosposia. Przychodzi 4 razy tygodniowo. Pomówimy z nią. Natychmiast zauważyła, że coś nie jest w porządku. Paweł był taki zdenerwowany, że aż pobladł. Co się stało? Zaprowadził ją do swojego pokoju i posadził na tapczanie. Słuchaj, Anka, musisz pomóc. Musisz. Ale o co chodzi? Mów wreszcie. Dorota aresztowana. Aresztowana? Cóż ona przeskrobała? Ukradła coś? Gorzej, znacznie gorzej. Jest podejrzana o morderstwo. Co ty opowiadasz? Skąd wiesz? Przesłuchiwali mnie w szpitalu. Był oficer milicji. Jak się nazywa? Nie pamiętam. Nie mogłem się doczekać, kiedy wrócisz z tego Radomia. Trzeba coś zrobić. Niepodobna ją tak zostawić. Pomóż. Anna zapaliła papierosa i przeniosła się z tapczanu na fotel. Kto został zamordowany? Jakaś kuzynka Doroty, która przyjechała z Anglii. Ale to przecież nie ma najmniejszego sensu. Dorota... Czego ty właściwie chcesz ode mnie? Co mnie to wszystko obchodzi? Nie można pozwolić, żeby niewinna kobieta. Chyba rozumiesz. A skądże ty wiesz, że ona jest niewinna? Tak zupełnie bezpodstawnie ludzi się nie aresztuje. Żachnął się. Wykluczone. Dorota nigdy by czegoś takiego nie zrobiła. Przecież ją znasz. Aniu, proszę cię. Przyjrzała mu się uważnie. Widzę, że ciągle się jeszcze nią interesujesz. Przestań. Nie czas teraz na takie rozgrywki. 100 razy ci mówiłem, że nim ciebie poznałem, dawno skończyłem z Dorotą. Absolutnie nic mnie z nią nie łączy, ale jednak, no, po prostu jakaś zwykła przyzwoitość. Nie mogę tak dziewczyny zostawić, chyba rozumiesz. Anna w tej chwili uświadomiła sobie, że nadarza jej się niebywała okazja. Gdyby rzeczywiście Dorota była niewinna i gdyby jej udało się znaleźć prawdziwego sprawcę... Dobrze, powiedziała po chwili namysłu. Dowiem się jutro, jak ta historia wygląda. Objął ją i pocałował. Dziękuję ci, Aniu. Jesteś bardzo porządna kobieta. Dziękuję. Nazajutrz Anna wcześnie zjawiła się w komendzie. Od razu zameldowała się u szefa. Pułkownik Wąsowicz lubił swą młodą współpracownicę. Cenił jej inteligencję, spryt i przedsiębiorczość. Wiedział, że można na niej polegać i że w odpowiednim momencie potrafi wykazać dużo cennej inicjatywy.
Cóż tam nowego, koleżanko? Spytał z życzliwym uśmiechem. Proszę, niech pani siada. Przysunęła sobie krzesło i usiadła. Miałabym prośbę, panie pułkowniku. Słucham. Interesuje mnie sprawa Doroty Barańskiej, która podobno została aresztowana podczas mojej nieobecności w Warszawie. Pułkownik skinął głową. Tak, chodzi o otrucie. Śledztwo prowadzi Motycz. Władek? O, to doskonale. Może mogłabym do niego dołączyć. Czy ja wiem? Nie lubię nikomu narzucać współpracowników. Nie orientuję się zresztą, czy mu potrzebna pomoc. Dlaczego właściwie interesuje się pani tą sprawą? Barańska pracuje w tym samym szpitalu, w którym urzęduje mój mąż. Ach tak, i to mąż panią prosił. Tak, ta kobieta jest tam bardzo ceniona. Dobra pracownica. Ma doskonałą opinię. Wszyscy w szpitalu są poruszeni i dlatego Paweł... No cóż, pułkownik rozłożył ręce. Ja osobiście nie mam nic przeciwko temu, żeby pani włączyła się do tego śledztwa. Ale to już zależy od Motycza. Jeżeli mu potrzebna pomoc i jeżeli pani pomoc będzie mu odpowiadała, porozmawiam z nim. Dziękuję, panie pułkowniku. Motycz siedział w swoim pokoju, przeglądał akta i nucił arię z Aidy. Cześć, czyżbyś dopiero przyszła? Byłam u starego. Słuchaj, Władziu, mam do ciebie romans. Motycz podniósł głowę. Wiesz dobrze, że od dawna mam ochotę na romans z tobą i gdybym się nie bał lancetu twojego małżonka... Nie wygłupiaj się. Podobno prowadzisz sprawę niejakiej Doroty Barańskiej. Jesteś wspaniale poinformowana. Informacje mam z najlepszego źródła. Jakbyś się zapatrywał na to, żebym doszlusowała do ciebie? Pozytywnie. Potrzebny mi ktoś inteligentny do pomocy. Dziękuję za dobre słowo. Więc zgadzasz się? W zasadzie tak. Widzę, że ci coś bardzo zależy. Może i zależy. Bardzo ładna kobieta ta salowa. W męskim typie, powiedział Motycz i przymrużył lewe oko. Anna nie zareagowała. Mógłbyś mnie w krótkich słowach zapoznać ze sprawą? Mógłbym. Otóż tak. Dorota Barańska, zatrudniona w szpitalu jako salowa, mieszka na Mokotowskiej. Dziwna to trochę salowa. Wykształcona, oczytana, inteligentna, reprezentacyjna, doskonale się ubiera i co najważniejsze, ma kupę forsy. Mieszkanie eleganckie, dwa pokoje z kuchnią, gustowne meble, obrazy, dywany. Przesłuchiwałeś ją? Oczywiście. No i cóż ona mówi na temat swojej sytuacji materialnej? Twierdzi, że zarabia, a poza tym, że ma zamożną rodzinę, która jej pomaga. I co dalej? Dalej to wzięła i otruła cyjankiem potasu swoją kuzynkę, niejaką Elżbietę Burns. Angielka? Wyszła za Anglika. Przyjechała odwiedzić rodzinę. I jesteś przekonany o winie Barańskiej? Motycz wzruszył ramionami.
Stuprocentowej pewności oczywiście nie mam, ale wszystko na nią wskazuje. Sprytnie pomyślane. Wyobraź sobie cyjanek potasu w paście do zębów w samym końcu tuby. Babka miała za 2 dni odlecieć do Londynu. Byłaby się otruła w Londynie, bo tej pasty bez cyjanku na jakiś czas starczyłoby jej. Ale nacisnęła tubę po środku, tuba pękła od tyłu i pani Burns umyła sobie zęby cyjankiem. Rzeczywiście, lepszy numer, przyznała Anna. Jaki mógłby być ewentualny motyw zbrodni? Chyba jakieś sprawy rodzinne. Może forsa? Barańska ma ciotkę w Krakowie. Zdaje się, że mocno nadzianą staruszkę. Ta Elżbieta Burns jeździła do cioci, do Krakowa. Czyja to wreszcie ciotka? Barańskiej czy jej kuzynki? Ich obu, rodzina. Warto by się przejechać do owej cioci. Miałabyś ochotę? Dlaczego nie? Lubię Kraków. Powiedz mi, Władziu, czy Barańską zabrałeś ze szpitala? Nie, z domu pana docenta Grabowskiego. A cóż ona tam robiła? Urzędowała w charakterze pielęgniarki. Podobno twój mąż naraił jej tę robotę. Paweł? Zdaje się, że właśnie tak ma na imię twój mąż. Dziwne, nic mi o tym nie wspominał. Rzadko się zdarza taki mąż, który by o wszystkim wspominał swojej żonie. Jak ona się zachowała, kiedy do niej przyszedłeś? Spytała Anna. Bardzo się zmieszała, dowiedziawszy się, że jestem oficerem milicji. Jeżeli liczyła na to, że jej kuzynka otruje się tą pastą w Londynie, to nie miała powodu peszyć się twoją wizytą. Chyba że tam jest coś jeszcze nie w porządku. Motycz spojrzał z uznaniem na Annę. Nawet zupełnie logicznie rozumujesz. Widzę, że ci główka pracuje. A jak z twoją główką, Władeczku? Różnie. Raz lepiej, raz gorzej, a czasem w ogóle awaria. Czy Barańska nocowała u siebie w mieszkaniu? Nie, na cały miesiąc przeniosła się do Grabowskich. Jest tam co prawda gosposia, ale przychodzi tylko parę razy w tygodniu, a matka docenta Grabowskiego musi mieć stałą opiekę. To ciężko chora staruszka i nie można jej samej zostawić. Anna pokiwała głową. Rozumiem. Z tego, co mówisz, wynika, że Barańska mieszkała u Grabowskich, a Elżbieta Burns wyjechała do ciotki do Krakowa. Można więc wysnuć logiczny wniosek, że mieszkanie Barańskiej było puste. I co z tego? Na razie nic. Po prostu ustawiam sobie całą sytuację. Zastanawiam się nad tym, w jakim momencie Barańska mogła ewentualnie zatruć tę pastę. Bo jeżeli jej kuzynka wyjechała do Krakowa, to zapewne zabrała ze sobą szczoteczkę i pastę do zębów. Niewątpliwie tak, ale to nie ma większego znaczenia. Barańska mogła zatruć pastę przed wyjazdem kuzynki do Krakowa. Taka tuba starcza na dłuższy czas. Zresztą sam moment nafaszerowania pasty cyjankiem potasu nie jest istotny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może i masz rację, zgodziła się Anna. Więc życzysz sobie, żebym pojechała do Krakowa? Życzę sobie. To jest mi nawet bardzo na rękę. Może jutro? Dobrze, zaraz kupię sobie bilety w Orbisie.